Ta ostatnia niedziela. Konie i dżokeje po raz ostatni w tym roku zaprezentują się w wyścigach na Partynicach.
Trochę już brakuje energii na huczne świętowanie z końca sezonu, ale rzeczywiście ten ostatni dzień będzie bardzo ciekawy jeszcze. Mamy 8 gonitw, <clears throat> w tym stiplowa gonitwa zakończenia sezonu w obsadzie siedmiokonnej oraz gonitwa płotowa o Nagrodę Hyszowa. Będzie także jedna gonitwa kusacza. W sumie 8 gonitw, myślę, że bardzo ciekawy weekend wyścigowy.
Start zmagań po 13:00, zakończenie niedzielnych gonitw możliwe jest po zmroku.
Zaczynamy 13:15. Prawdopodobnie będziemy kończyli już lekko o zmierzchu ze względu na zmianę czasu. Przypominamy o zmianie wszystkim kibicom.
Tradycyjnie zakończenie sezonu nastąpi jednak dopiero w listopadzie. Będzie nim dzień Świętego Huberta. Organizatorzy szykują wyjątkowe atrakcje.
Chcemy, żeby ten Hubertus był ciekawszy niż w poprzednich latach, żeby ściągnął tutaj na Partynice większą ilość widzów. W związku z czym wymyśliliśmy parę atrakcji, które mamy nadzieję, że właśnie ściągną tutaj licznie wrocławian na wrocławskie Partynice. I taką podstawową atrakcją jest właśnie próba bicia prędkości Polski, może świata, prędkości konia oczywiście. Będzie to się rozgrywało na tej zasadzie, że konie we wszystkich kategoriach, i rasowych, i wielkościowych, będą rozpędzały się na prostej finiszowej, tak żeby w okolicach celownika osiągnąć jak największą prędkość. Tam Straż Miejska radarem będzie łapała tą prędkość i każdy uczestnik będzie dostawał później swoje zdjęcie z opisaną na nim prędkością.
Hubertus jest planowany na 9 listopada. W najbliższą niedzielę, przypomnijmy, od 13:15, ostatni dzień wyścigowy w sezonie.